Dobra, jednak odezwiemy się szybciej, bo bardzo ładny jest tutaj pawilon. Co prawda mi okulary zaparowały, tak że nic nie widzę.
Co tutaj pływa?
Coś tu płynie, no. Ryba. Taka duża ryba.
To jest jakiś rekin. Nie, ryba.
To jest po prostu jakaś ryba.
Ale ogromna. Mamy tutaj zapisane, co to jest.
Syjamski catfish. Syjamski catfish. Ale bardzo ładny pawilon swoją drogą, bardzo ładnie tutaj jest zrobiony. Także ostatni pawilon coś tam z tobą pokazuje. Nie reprezentuje biedy. Więcej ryb. Co to jest? A, ja bez okularów nie widzę, to był po prostu zwykły konar. A ja nie widzę. Dobra, moje okulary trochę odparowały.
Żółwie.
Tutaj żółwie też już widzieliśmy, ale są inne trochę. Niestety żaden ptak nam nie przyleciał nad głową.
Cieszę się.
A ja nie, ja się nie cieszę. Ja bym chętnie zobaczył jakiegoś ptaka. Wow. Co tam znalazłaś, Kasiura?
To jest dzidzia.
Dzidzia żółwia.
On jest teraz taki, a będzie taki duży.
Taka mała żółwia. Dzidzia. Outdoor exhibit.
Nie no, jeszcze nie chcemy. Chcę zobaczyć, co tutaj jest na górze.
Wydaje mi się, że na outdoor exhibit w ogóle nic nie będzie. Tak między Bogiem a prawdą. Biorąc pod uwagę, że nigdzie nie ma nic outdoor. No tak, tutaj są ptaszki, które znowu będą nam latały nad głową, mam nadzieję, że coś nam przeleci. O, mówisz, że aż tak hardkorowo wejdziemy? Tum, tum. Co my ten? Pytona jakiegoś?
O, widzę skórę. Jest tam.
Ktoś zostawił skórę. Tam są. Co tam?
Robak.
Więc wow. Okej, jest całkiem spory. Całkiem spory, a te orangutany, które chcieliśmy zobaczyć, są na górze, tam jest. Także nawet go nie widać. Bo jest pod światło, więc na kamerze go nie będzie widać.
No to śmiecą.
Ale klatkę ma ładną. Tak, bardzo zaśmieconą ma tą klatkę.
Ale sobie same śmiecą, bo coś sobie biorą i to wyrzucają.
Głupie małpy. Także no, wydaje mi się, że to jest na tyle z tego pawilonu i odezwiemy się później. Dobra. Myślę, że to już nic raczej nie będzie w zoo, także możemy podsumować, jak nam dzisiaj się podobało.
Szczerze powiedziawszy, nijak. Nie jestem zachwycona, chociaż widzieliśmy niektóre zwierzęta, których u nas nie ma, tak jak pandy.
No właśnie, no to gdyby nie te pandy, gdyby nie te tygrysy ładne i gdyby nie...
<laughs> Leniwiec.
Co jeszcze, leniwiec, o. Gdyby nie kilka zwierząt, to ja bym był całkowicie zniesmaczony tym, no.
<laughs> Zniesmaczeni byśmy byli pewnie, ponieważ tak naprawdę zoo jest w każdym mieście i w każdym państwie i
No właśnie, a tutaj to
tutaj byliśmy pod wrażeniem, że zostało to podzielone na Afrykę, na Amerykę, na Kanadę i chcieliśmy to wszystko zobaczyć, a nie zobaczyliśmy, ponieważ było to pozamykane. Jesteśmy zawiedzeni tym, że jest zamknięta właśnie Kanada. Część ze zwierzętami, które są typowe dla tutejszych terenów. Jak łoś.
Tak, no właśnie, trafiliśmy niestety tak pechowo w ogóle, że akurat część kanadyjska jest przez 2 tygodnie zamknięta.
<laughs>
Także niestety nam się nie udało zobaczyć łosi, nie udało nam się zobaczyć niedźwiedzia grizzly.
Zobaczyliśmy natomiast goryle, które są mniejsze niż w Warszawie, ale są bardzo fajne. Zobaczyliśmy leniwca, który jadł do góry nogami. Zobaczyliśmy dwa piękne tygrysy. Hieny. O, jeszcze hieny, hieny. Nie wiem, czy nagrywałeś to.
Tak, ja chyba nagrałem. No nie, na pewno nie nagrałem goryli, dlatego że no goryle... Nie wiem, jakoś mi się nie chciało. Ja czekaliśmy na te goryle chyba 20 minut, żeby przyszły, bo akurat trafiliśmy...
To znaczy one były po obiedzie, tak, i się kładły akurat spać, więc rzeczywiście nie było co nagrywać.
No, jedyne co tam fajne w tych gorylach, no to był malutki gorylek i był jeden taki duży, stary Nestor goryl.
Tak.
Ale poza tym to...
Podobny do tatusiów.
Podobny do tatusiów. <laughs> I no tak naprawdę jeżeli chodzi o to zoo, to gdyby nie to, że ono, gdyby nie wchodziło w pakiet tego City Passu, to na ten moment byłby bardzo niezadowolony, żebyśmy tutaj przejechali.
<laughs> Byłabym zawiedziona, gdybyśmy za to normalnie zapłacili, żeby wejść, żebyśmy chcieli coś zobaczyć. Na szczęście <laughs> mamy City Pass.
Tak, na szczęście wyszło nas to taniej.
I to aż tak nas nie zabolało.
No, a tym bardziej, że mamy teraz weekend, więc w ogóle też nam się udało taniej nam się udało przejechać.
Palmiarnia chyba jeszcze jest, ale nie wiem, czy nas obchodzi.
Nie wiem, czy to jest palmiarnia, czy to nie jest czasem jakiś zamknięte, tylko to jest zamknięte.
A, to znowu gift shop jest.
Tak, to jest gift shop.
No dobra, to już nie.
No, także jesteśmy.
Idziemy na autobus, idziemy zjeść w Wendy's.
No, jedziemy sobie do Wendy's znowu zjeść, bo w ogóle właśnie, ale to nagramy kiedy indziej.
<laughs>
Nasze przemyślenia na temat żarcia fast foodowego.
Tak, bo mamy doświadczenie,
Tak? Tak, już sprawdziliśmy wszystkie fast foody, które mogliśmy tutaj sprawdzić w Ameryce, które chcieliśmy sprawdzić, których u nas nie ma.
<laughs> których u nas nie ma.
Także to by było na tyle z naszej strony. Do usłyszenia.
Do zobaczenia. Pa, pa!